Fingers down my spine.
Hej!
Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Parakulinarni.
Witam.
Dzisiaj, jak widzicie, gość specjalny. Przychodzimy do Was z przepisem, o który poniekąd prosiliście, to znaczy na danie, które pochodzi z naszego regionu i na danie, które jest w miarę proste dla takiego zwykłego Kowalskiego.
I pochodzi z naszego dzieciństwa.
Dzieciństwa, może nie do końca z naszego regionu, bo to jest...
I z mojego dzieciństwa.
Yy... <laughs> Przerywają mi, nie dadzą się powiedzieć.
Od lat już.
Wszyscy znają to danie.
Tak. Jest to danie z Białorusi dokładnie, ale jest bardzo często serwowane też na południowym wschodzie Polski, yy, czyli tak zwana babka ziemniaczana, albo inaczej jak u nas mówi się kartoflak. Wzięliśmy pana Janusza, bo on yy, robi najlepszą babkę, to jest mój tato.
Tak, potwierdzam, pan Janusz robi najlepszą babkę ziemniaczaną ever.
Tak. Nie, bo ja nie robię fit.
Tak.
No nie, nie, nie.
W ogóle jeżeli jest...
Ja lubię robić treściwe rzeczy, które mają smak i, i po prostu no wszystkim smakuje. Do babki ziemniaczanej przede wszystkim są potrzebne ziemniaki. Ziemniaki w zależności od ilości babek, no my dzisiaj żeśmy robimy na całą rodzinę, a że rodzina jest dosyć liczna, no to bierzemy siedem kilogramów ziemniaków. Do tego trzy kilogramy podgardla. Nie podgardla, tylko przepraszam, <laughs> pachwiny albo boczków, to jak woli. Ja akurat dzisiaj dostałem ładną pachwinkę, chudziutką, także zrobimy z pachwinki. Ona jest bardziej delikatna jak boczek, ponieważ boczek się trafia bardzo twardy po usmażeniu i nie, i nie jest taki dobry. Pachwinka jest pokrojona w kosteczkę. Zaraz ją będziemy przesmażać. Dodamy trochę przypraw przy przesmażeniu i od razu cebulę będziemy wkładać, już jak już będzie ładnie przesmażona. Tutaj mamy cebulę. Cebuli to tak dosyć sporo dajemy, właśnie do sześciu kilogramów, czy tam prawie siedmiu kilogramów tego yy, kartofli. Tak samo i kiełbaskę. Kiełbaskę dajemy, ja akurat wziąłem podwawelską. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo ona nie jest taka, zaraz spróbuję, czy na surowa.
Właśnie. Test smaku.
Mhm. Dobra.
I ile tej kiełbaski?
Kiełbaski dajemy w zależności to wszystko od ilości kartofli, od ile chcemy tego zrobić.
Ale tyle co boczku mniej więcej, trochę mniej, co?
Ja powiem tak, na kilogram ziemniaków to ja daję pół kilograma mięsa i tam z dwadzieścia deko kiełbasy. Oprócz cebulki i pozostałych tych, to dajemy, jeszcze dajemy majeranku. Majeranku dajemy dość sporo, bo to jest duża ilość, także to, żeby miało właśnie ten smak. Dobrze jeszcze przed wrzuceniem go skruszyć, żeby on ulotnił się ten zapach. Dajemy też pieprz.
O, to cenna rada.
Tak samo pieprz. Dajemy też, kto woli pikantne, mniej. Ja lubię dużo, żeby to było w miarę tego. Soli dajemy do smaku. Kilka listków bobkowych, ale to tak ja daję zawsze na górę już, żeby później można by było je zdjąć i żeby nie, <clears throat> bo też jest intensywny smak tego w kartoflach, także to, żeby nie w środku było, tylko na samej górze. Do tego jajka. Jajek dajemy dzisiaj, damy dziesięć na tę ilość. Nie będziemy żałować jajek. Bułka tarta. Bułka tarta tylko będzie do obsypania pojemniczków, w których będziemy wypiekać.
I to wszystko. A jeszcze jest...
Potrzebne masło jakieś, tak? Albo tłuszcz.
Nie, masło nie, nie jest potrzebne, tylko trochę oleju tam, żeby przesmarować, obsypać, tak jak do pasztetów się robi, albo ten. I potrzebna jeszcze będzie mąka. Mąki to w zależności jak odcedzimy ziemniaki, tak żeby nie było za dużo wody i żeby też za dużo mąki nie dawać, bo to i tak jajka pościskają cały wypiek.
Dobra.
Ale gdzieś około tam na tą ilość, no gdzieś tam z trzysta gram mąki trzeba dać.
Szklankę, ponad szklankę, nie?
No szklankę. Zobaczymy, może trochę mniej się uda, zobaczymy jak te ziemniaki będą się zachowywać, bo to mówię, po starkowaniu dopiero wychodzi, ile wody w nich jest. Na rozgrzane patelnię zobaczymy, czy ona jest rozgrzana. O, jeszcze nie jest nie tego, to musimy jeszcze chwilę poczekać. A nie, już zaczyna skwierczeć, to może wrzucamy część tak, żeby nie za dużo.
I co później po wytopieniu tej części odkładamy ją gdzieś, czy dokładamy drugą część?
To... Nie, nie, nie. To będziemy odkładać, bo to musimy, jak już się trochę podsmaży, dodamy trochę soli, trochę pieprzu, trochę majeranku, żeby to ładnie wszystko mięsko nam przeszło, żeby smak miało później, bo tak to jak się doda, to bez smaku będzie to mięso.
Odkładać. Mhm. Mhm.
Także lepiej zawsze mięso, tak.
Od razu je przyprawić. Aha. A solić chyba nie za dużo, co? Bo słony boczek, czy nie? Znaczy to
Nie, bo to jest surowy
To jest
pachwina.
boczek.
surowy.
Surowy.
To jest surowy, to jakby
To nie ma smaku.
To nie jest taki, to nie jest słony.
był wędzony, to wtedy tak to uważamy, ale wędzonego nie używamy.
No tak.
Można używać, jak ktoś lubi. Także na razie
Na razie to przesmażamy.
skwareczki już prawie są gotowe, ale już jeszcze muszą się trochę podpiec, ale już damy pieprz, szczyptę pieprzu, soli, majeranek, żeby te mięsko smaku nabrało. Można też dać paprykę, chociaż tam nieraz daję, nieraz nie daję, bo to można dać i oregano, jakieś inne jeszcze przyprawy, jak ktoś lubi.
Lubmy po polsku.
Ale ja zrobię tylko z tych składników, które zawsze używam.
Tradycyjną.
Mamy podsmażone skwareczki już brązowe. Teraz dorzucimy cebuli. O.
Ta cebula też jest pokrojona w taką dość grubą kostkę.
Tak, grubo tam się nie bawić, bo to wszystko i tak w tej babce rozpłynie się. A za drobna też nie może być.
Tu już mamy przesmażone y, mięso wraz ze skwarkami. Spróbujcie sobie skwarkę, czy jest ok. Jak tam? Nadaje się już? W smaku?
Już. Tak, cebulka też już jest mięciutka, przyprawione wszystko solą.
Pieprzem i majerankiem, także wszystko już nabrało smaku. Możemy teraz przerzucić do garka, niech to stygnie.
I niestety z uwagi na dużą ilość <laughs> musimy dalej przesmażać resztę.
Tak. No niestety, jak robimy hurtowo, no to,
Tak, ale jak tylko usłyszeli wszyscy, że, że robimy babkę ziemniaczaną.
to wszyscy ręce w górę. I dla mnie, i dla mnie.
Tak.
No i dobrze. Raz na jakiś czas można to zrobić.
Rada od mojego taty, nadmiar tłuszczu z naszego mięsa można przelać sobie do słoiczka i stosować jako smalczyk taki do smarowania pieczywa.
Jak się zstygnie.
I do ogórków małosolonych.
Tutaj mamy cały gar pachwiny przesmażonej z cebulą i przyprawami, a tu wrzuciliśmy teraz jeszcze naszą kiełbaskę, również ją musimy przesmażyć.
Kiełbaskę. Podwawelska, toruńska, czy jakaś taka w miarę przyzwoita, żeby to musi spuścić sok i smak.
Naszą kiełbaskę musimy tak przesmażyć, aby nadmiar wody z niej, nadmiaru wody z niej się pozbyć, no i żeby była taka lekko chrupiąca.
I trochę tłuszczu, żeby się wykupiło, żeby ona miała lepszy smak taki podsmażonej kiełbaski. Będzie wtedy lepiej smakowało. No to bierzemy się teraz za tarkowanie ziemniaków. Tradycyjna tarka do ziemniaków to jest taka. I trzeba trzeć, trzeć i trzeć, ale to jest za dużo schodzi, żeby tyle ziemniaków zeskrobać, no to by trwało to przynajmniej godzinę. Wrzucimy do yy, maszynki, która akurat nasz to szybciutko kurczę wyręczy. Także bierzemy się <clears throat> za robotę. Tak, ziemniaki mamy już starkowane.
<laughs> Misa wielka, bo w inny, niczym innym się nie zmieści.
No niestety, ale jeszcze musimy to wszystko wymieszać porządnie, także nadmiar wody, żeby mniej mąki dawać. I mniej, im właśnie się pozbędziemy wody tej, tym będzie lepiej. I tak dużo nie ma. Ja używam ziemniaków yy, naszych. Jak ona się nazywa? Popatrz, zapomniałem. Irga. O, zawsze kupuję irgę. Ona jest różowy takim ziemniakiem. W sumie biały ma ten, ale jest moim zdaniem najlepszym kartoflem z naszych.
Jajka musimy sobie
Sprawdzać po kolei. Tak. Jak są dobre, to wrzucamy.
i wszystkie dziesięć jaj ląduje w ilości naszych ziemniaków. Co prawda stwierdziliśmy, że trochę ich mało wyszło.
Albo za duża misa. <laughs>
Misa jak dla wojska.
Dobra, teraz już dorzucamy skwarki. Zobaczymy, czy nie za dużo będzie. Czy ja się nie przeliczyłem. Teraz już wszystko włożone, ale spróbujemy w ogóle, jak to smakuje. Damy jeszcze oregano. Nie oregano, tylko majeranek.
Majeranek taki polski oregano.
No. To jednak trochę jeszcze przymało smaku.
Według <clears throat> każdego podniebienia. Oni będą jedli według mojego podniebienia. Także innego wyjścia nie mają.
Czyli tak będziesz wiedział, gdzie jesteś.
Jeszcze odrobinę pieprzu damy, bo jednak przy smażeniu trochę za mało było. I damy jeszcze odrobinę soli. Jak widzicie, jest trochę przyrzadka. A żeby to wyrównać, to damy mąki. Mąki tak samo, tak po trochu dodajemy.
A jakiej mąki, panie Januszu?
No, ja, jaką mi dali, może być zwykła pszenna, tak?
Jaką mi dali? <laughs> Gadałem poznańską.
Poznańska może być, wrocławska może być, olsztyńska. Nie, olsztyńskiej na razie nie mamy, znaczy już nie mamy, bo młyn chyba nasz zamknięty jest, ale była olsztyńska mąka. Także musimy używać to, co mamy pod ręką.
Chyba mało będzie, co?
No to wymieszamy, trochę postoi chwilę. Nie może być za gęsty, nie może być za rzadkie. Takie, żeby akurat.
Takie akurat.
Ale jeszcze dorzucimy mąki.
To około pół kilograma nam wyszło na te siedem kilogramów ziemniaków.
No.
No i przyszła kolej na mnie.
Tak.
<laughs> Nareszcie mam tutaj swoje trzy trzy gro-, delikatnie teraz.
Delikatne rączki.
Smarujemy oliwką do każdej foremki. Mamy takie fajne foremki aluminiowe. Będziemy smarować. Nie wiem, może warto by było papier jakiś zamoczyć w tym zamiast y, rękę, co?
No, ręką wyczujesz. Poślizg.
No, to do, dobry jest poślizg, dobra.
Trochę i trochę obsypać bułką.
I obsypujemy sobie bułką tartą.
Weź tak wsyp i sobie tak wiesz.
Tak, i potrząchaj.
I jeszcze mnie uczą, no. <laughs> Nasmarowaną foremkę wypełniamy farszem.
No.
My mamy takie aluminiowe jednorazówki. Wypełniamy nie po brzegi, tylko zostawiamy lekką przerwę. Znaczy lekką... O, już nawet troszeczkę za dużo. Ok, i dwa listki laurowe albo inaczej bobkowe zanurzamy w środek.
I na górę posypujemy jeszcze bułką tartą.
Można posypać, jak tylko jeszcze się wygładzi tym, to posypać, żeby była taka skórka później chrupiąca. Stawiamy piekarnik na sto dziewięćdziesiąt sto osiemdziesiąt stopni, no sto dziewięćdziesiąt może być dobrą temperaturą i gdzieś to około półtorej godziny, to, bo to zależy jakie są blaszki, no nie wiem jeszcze jak w tym to nie piekę, ale gdzieś około półtorej godziny do dwóch godzin, a to można po drodze sprawdzać. Mamy
Zawalony cały piekarnik.
<laughs> cały piekarnik i to akurat na raz weszło, także dziesięć foremek, także akurat każdy dostanie po foremce i do domu.
dziesięć foremek nam wyszło.
Czas minął, tak jak mówiłem, godzina,
Jaka godzina? Dwie godziny.
no prawie dwie godziny, godzina pięćdziesiąt chciałem powiedzieć.
Godzina pięćdziesiąt osiem.
<laughs> Także już mamy, o, Upieczone dwie warstwy.
Degustację zobaczycie może w bloopersach, bo to co tu się działo, to
O, działo się.
Nie.
wszystko.
Tak wygląda końcowy efekt. Pięknie, brązowo, pachnąco. Także nic dodać, nic ująć.
Dajcie łapkę dla pana Janusza.
Tak, bo inaczej nie będę gotował dalej.
Y
Tak, zbieramy teraz...
I będę chodził głodny.
Zbieramy teraz ile łapek? Ile chcemy łapek?
Tysiąc łapek dla pana Janusza.
Tysiąc łapek dla pana Janusza, dokładnie.
No tam tysiąc, dwa tysiące.
No dobra, podbijamy. Dwa tysiące łapek dla pana Janusza.
Da, dwa tysiące.
Należy mu się za taką super robotę.
Dobra.
Okej.
Dziękujemy za oglądanie.
Dostanę dwa tysiące, będzie przepis na sandacza.
O!
A sandacz z brokułami, wezmę do tego jeszcze Danusie, to jest perfekt.
O! O!
Ty może otwórzcie własny kanał, co?
Nie, nie, nie.
Ja mówiłam, na winie będziesz nazwał.
Ja wolę przychodzić w goście i pomagać.
Co się na winie?
Dobra.
Wy się nauczycie, ja się nauczę od was.
Dwa tysiące łapek, będzie kolejny przepis z panem Januszem i możliwe gościnie z panią Danusią.
Tak. Na sandacza. Sandacz w brokułach.
Tak.
Dobra, trzymajcie się. Pa, pa.
Bye, bye.
Chcesz środek stanąć czy z boku z tej strony?
Tak, do środka.
To mogę w środek.
Trochę bliżej, bliżej, bliżej! <laughs> Jeszcze.
Nie wstydzić się.
Nie, jeszcze! Do przodu, bo tak to pan za bardzo z tyłu, no.
Jeszcze?
O tak. O, dobra.
I co się nagrywa?
Tak, dobra.
A.
<laughs> Zaczynamy. Ja se tu siedzę elegancko, a tutaj męskie gotowanie, proszę bardzo. Nie ma lepiej.
Już, już wiecie, skąd potrafię gotować.
No.
Macie to krwi.
Gdzieś tam się od rodziców
A ja od ojca się nauczyłem.
Z
Bo ojciec też
podpatruje.
pokolenia na...
mój gotował, także to rodzinne jest.
Z pokolenia na pokolenie.
A ojciec właśnie robił babki ziemniaczane, jakieś świeżynki smażył, jakieś inne rzeczy, bigosy dobre.
Stąd zamiłowanie do...
Tak, kurczaki, przecież najlepsze kurczaki pieczone to u dziadka zawsze były. On tak jak przyrządził taki kurczak, to nie? No, najlepsze kurczaki. Nawet K F C się chowa.
<laughs> Wierzę, naprawdę.
To, że już teraz dziadek jest stary. Tak, tradycyjną, bo to jak się przedobrzy, to później wychodzi. Ostatnio przedobrzyłem i była do wyrzucenia.
O, pochwal się, co wymyśliłeś.
Tak. Wymyśliłem to, że do kartofli dodałem bataty, a bataty się nie nadają w ogóle do takiego tego, po prostu puściły tyle wody, że ta cała babka popłynęła i była niemalże do wyrzucenia. Bez smaku, bez jakiegoś tego. Więcej takich rzeczy nie robię. Nie wiem, co mnie po...
I teraz
podkusiło, chyba żeby więcej było, mówię, a może będzie smak lepszy, kurczę, a to niestety nie było smaku lepszego.
przekombinowane.
A
Bataty nie do wszystkiego. Chyba trochę dużo.
jak za dużo, albo mnie na kartoflach oszukali, bo przeważnie więcej kartofli miałem. Miało być pięć kilo i dwa kilo, siedem kilo, ale coś tu wychodzi tak, jakby to było tylko pięć kilo.
Oszukali mnie.
Oszukali mnie.
Banda polskich decydentów.
Ale to nie szkodzi, zrobimy następną babkę. <laughs> Jeżeli zostanie, ale nie, bo to jest dużo jednak. Nie, nie, będzie dobrze. Ale to, co ja ich jem, to też mi smakuje. Bo za darmo. <laughs> Teraz wymieszamy. O, pieprz w nosie.
Poszło w nos.
Tak, jak tabaka. Można kichnąć.
Tylko nie do michy.
Tylko nie do michy. I powinny być smaczne. Jeżeli nie...
Czekamy. Ile mamy teraz czekać, aż ostygną?
Co?
Ile mamy czekać, aż ostygną?
Nie będziemy czekać.
Na gorąco, na balkon z nimi.
Na gorąco, na gorąco. Nie, po kawałku, a jutro będą lepsze.
To
Tacy to
Jedna
jedna
jedna rodzina.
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 Dajcie widelec.
Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, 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 babkę jedz.
Babmy się.
Bab, babkę jedz.
Babki się.
Babkę jedną.
Dobra, poczekajcie, stójcie.
Babkę zjedz.
Start. <laughs> Tak się prezentuje, może nie za pięknie nasza babka dzisiejsza, ale dlatego, że jest na ciepło wyjęta. Jutro zrobię lepsze zdjęcie na Instagram.
Jest wrzątek.
Ale patrzcie, ile jest.
Jest! Każdy ma swój widelec?
Nie, żebym nie powiedział mord do nakarmienia.
I jest godzina
My się nie gniewamy.
dwudziesta druga trzydzieści?
trzydzieści.
Czekaliśmy tu od godziny piętnastej.
Dobra, damy pierwszeństwo mają. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ej, daj jej widelec.
Nie masz?
A mamy mleko przygotowane godzinne?
A.
Może czekajcie, wezmę mleko, poczekaj. Żeby nie było.
Mleko każdy wie, jak smakuje.
Tak, weź mleko.
No ale musi być. Nie ma, że nie.
Pij mleko, będziesz duży.
Jakbym miała zawiązane oczy i ktoś mi by mi to dał, powiedziałam, że to jest babka ziemniaczana mojego taty.
Wszyscy mają widelec?
Szklankę.
Mm. Jakbym miał zawiązane oczy, to bym powiedział, że to jest moja babka.
Dobra, teraz ja.
Super wyszła, typowy smak jak zawsze.
Typowy smak jak zawsze.
Naprawdę, to jest nie do podrobienia smak, słuchajcie.
Dużo pracy, ale wspólne.
Dużo boczku, dużo mięsa, dużo przypraw.
Dużo kartofli, ale dużo przyjemności.
Czuć, czuć liść laurowy. No na pewno.
Co nie? A tylko dwa listki na foremkę żeśmy dali.
Mhm. Bardzo jest aromatyczna, właśnie od tego liścia.
Ja, a ja głupia, kurde, mleko nalewam zamiast jeść, zaraz już zjedzą.
Teraz to jest taka... Zbita jest porządnie.
Mmm.
Pokaż się z tym mlekiem lepiej.
No właśnie.
Perfekt. Mleko jest na zapitkę gorącego.
Zapijcie, bo widzę, że aż paruje ta babka.
Najlepsza część babki to jest ta ze skórką przypieczoną.
Teraz, teraz popij. <laughs> Dobra. Ja dziękuję za
Wyrwałam jej ten widelec.
Oto.
oglądanie. Mua, mua, wyszła pyszna.
Mm.
Naprawdę.
Dobra.
Dobra, to ja palcami będę, bo już mi zabrałaś.
Jak to jest, jak jest vlog we vlogu?
Chrupiąca góreczka. Mm.
A.
Mmm.
Mm.
Mmm.
Ja, możemy to podłożyć głos, nie powiem gdzie.
Um. Jakaś reklama mleka.
Mleka?
Mamo, mleka nalej.
Palcami? Marzena palcami już bierze.
Odebrali mi długopis.
Ja myślę, myślę, że to co widzicie, jak jest rozszarpywana ta babka, świadczy samo za siebie.
Znaczy widelec. Cheers. Gdybyście byli bliżej, byśmy was zaprosili, ale nie wiem, czy starczy.
Mamy tylko dziesięć foremek.
Już dziewięć.
Ja mam, ja mam zamówienie do pracy.
Jakieś siedem kilo jedzenia.
Laura ma zamówienie. Wy tak samo.
Nie, dziewięć kilo jedzenia mamy.
Gdybyś jutro Wiolo rozdawała. Doliczała do rachunku.
Nie ma opcji. Szkoda.
Ale chociaż jeden dla Iwonki musisz zanieść.
No Iwonka
No bo jest już
Będzie.
już się, już się dzisiaj pytała.
zamówiony wszystko.
No właśnie.
Ale zobaczcie, jak smakuje przez ten liść laurowy.
Mhm.
A zobaczcie, to jest tylko...
Ale liścia proszę nie jeść.
No nie jem, ale to, co na liściu mogę.
Ale z liścia jak najbardziej.
Ty oddaj tą babkę, bo zaraz sama dostaniesz z
Liść posłuży mi za talerzyk.
A ty jadłeś w ogóle?
liścia.
Tak.
A może?
A dobra to.
Ej, patrz, patrz.
jedenasta godzina dochodzi, oni smakują.
O!
Dobra.
Enough is enough.
Ale...
Paweł, jak ci smakuje?
Halo, my też tu
Nie ma opcji,
Wyśmienita.
jesteśmy.
nie? Żeby...
Halo, my też tu jesteśmy z drugiej strony.
Dobra, musimy kończyć, bo musimy nakarmić
Taka...
Ale dobrze, że Jacek nie miał batatów.
resztę rodziny. Tak, wyszła super, jest bardzo, jutro będzie na pewno idealna do krojenia,
Jest idealna.
Tak, do
bo ona jest dość
Ale
podsmażenia taka.
um, zbita, nie?
teraz też jest piękna. Jest
Mimo że jest rozlazła, to jest zbita.
No właśnie, o to.
E, tłumaczenie znajdziecie pod spodem. Tam będą napisy.
<laughs> Subtitles.
Bo ona teraz się zbija.
Bo... Ale z ciebie? Mi się z ciebie zbija.
Chyba z ciebie.
Crazy!
Dobra, Magiera, były tu trzy kawałki, dawaj.
Bo co?
Były trzy kawałki, został już kawałek.
Takiego testu smaku jeszcze nie widzieliście.
Ej, może, może ja tak ustanę.
Ej, zobaczcie, jaka zbita.